Cześć wszystkim, w dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać, jak stworzyć wektorową bazę danych w Pinecone i z niej korzystać, i wszystko to będziemy robili z poziomu Pythona. Więc nie przedłużając, zapraszam do tego odcinka. No więc jak widzicie, całość kodu jest napisana. Po prostu w tym odcinku będę tłumaczył, co robi każda poszczególna linijka, gdzie trzeba co ustawić, żeby na pewno wszystko działało, ponieważ w Pinecone bardzo kluczowa jest na przykład wymiarowość tych wektorów, z których będziemy korzystali, ale również jakich modeli będziemy wykorzystywali, żeby naszą treść zamieniać na wektory danych, żeby te wymiary wszystkie się zgadzały i były spójne. Całość zaczniemy od tego, że stworzymy sobie wirtualne środowisko dla tego projektu. Więc wchodzicie sobie w terminala i wpisujecie sobie python 3 venv.venv. Ja nie będę tego robił, ponieważ już mam utworzone te wirtualne środowisko, więc wpisujecie taki kod. Następnie uaktywniacie to środowisko i jak już macie uaktywnione to środowisko, to wpiszcie sobie taką komendę, żeby na pewno wszystkie biblioteki potrzebne do tego odcinka mieć w swoim projekcie. Następnie, gdy mamy utworzone już wirtualne środowisko, zainstalowane biblioteki, tworzymy plik .env, w którym będziemy mieli zapisane Pinecone API Key i host URL do naszej bazy danych. I teraz tak, na początku zajmiemy się Pinecone API Key, które znajdujemy sobie na stronie Pinecone'a. Więc wchodzicie, wpisujecie Pinecone, logujecie się i po lewej stronie w tej zakładce mamy coś takiego jak API Key. I teraz tutaj sobie wciskamy API Key i podajemy sobie nazwę tak, żeby wiedzieć, który klucz API do którego projektu użyliśmy. Czyli w naszym przypadku sobie dam poradnik YouTube Python. Create API Key. Kopiujemy sobie ten klucz API, wracamy do naszego narzędzia, wklejamy sobie w cudzysłowiach ten klucz API, nikomu go nie pokazujcie i możemy wrócić sobie do naszego głównego pliku projektu. I pierwsze, co robimy, importujemy wszystkie biblioteki, które będą potrzebne nam w tym projekcie. Tu macie je wypisane. Jeszcze tylko tak dodam, że cały ten kod jest dostępny na naszej grupie na Skoolu, więc jeżeli ktoś by był zainteresowany wziąć go, skopiować, to serdecznie zapraszam, link w opisie i pewnie przypięty w komentarzu. Następnie zapisujemy sobie coś takiego, taką linijkę jak load.env i dzięki tej linijce jesteśmy w stanie pobierać dane z pliku .env. Następnie zapisujemy sobie Pinecone API Key getenv i Pinecone API Key. Ta linijka polega na tym, że z pliku .env bierzemy to, co jest zapisane pod zmienną Pinecone API Key. To, co jest tam zapisane pod Pinecone API Key, zapisujemy w tym pliku pod taką zmienną. Następna linijka służy do tego, że dzięki niej tak naprawdę logujemy się na nasze konto w Pinecone. Pod zmienną PC zapisujemy Pinecone i podajemy nasze Pinecone API Key, nasz prywatny klucz API. Następnie zapisujemy sobie index name, ja sobie tutaj dałem jeszcze dwójkę, równa się RAG. I to będzie nazwa naszej bazy danych, którą za chwilę utworzymy.
Czyli moja baza danych będzie po prostu nazywała się RAG. Następnie mamy dwie linijki, które będą służyły nam do tego, że jak już będziemy mieli utworzoną bazę danych, to dzięki tym linijkom będziemy mogli się odnieść do poszczególnej bazy danych i dzięki temu będziemy mogli zamieszczać nowe wektory lub zadawać jakieś pytania do naszej bazy danych i do tego, co tam jest oczywiście zapisane. No i teraz już przechodzimy do samego tworzenia tej bazy danych i zapisujemy sobie coś takiego if not pc has index, index name 2. I ta linijka polega na tym, że jeżeli w naszym Pinecone nie wykryjemy, że istnieje baza danych o takiej nazwie, no to po prostu jest stworzona baza danych. I dzięki tej linijce po prostu za każdym razem, kiedy odpalamy program, nie tworzy nam się nowa baza danych, ponieważ za każdym kolejnym razem, kiedy odpalimy ten program, no to ta linijka już wykryje, że mamy taką bazę o takiej nazwie. I jeżeli nie wykryjemy tego, no to tworzymy bazę danych i nazywamy ją, tak jak mamy tutaj zapisane, pod tą zmienną, vector type dense i jest to bardzo ważne, żeby tutaj w tym cudzysłowie dać dense, ponieważ my dzisiaj stworzymy bazę danych, która będzie się opierała na dwóch typach wektorów, bo ogólnie w Pinecone są dwa typy wektorów, jeden się nazywa dense, a drugi to jest chyba sparse. I różnica między nimi polega na tym, że dense to jest wektor, który składa się z bardzo wielu liczb, które w zasadzie są różne od zera. I tego typu wektory wykorzystuje się w bazach danych, w których nam nie zależy na dokładnym znaczeniu słów. Co to znaczy? Jeżeli wpiszemy do naszej bazy danych na przykład pies, to ta baza danych dzięki takiemu zapisowi wektorów będzie rozumiała na przykład, że szczeniak to też jest pies. Będzie rozumiała synonimy danych słów. No i to są wektory dense. I jeszcze mamy wektory sparse. Też to są bardzo duże wektory danych, ale w tych wektorach natomiast znajduje się wiele zer i powoduje to to, że program szuka dokładnych znaczeń. Czyli na przykład wpisujemy jakąś nazwę własną i program szuka dokładnie takiej samej nazwy. No i teraz my w naszej bazie danych w tym odcinku będziemy łączyli te dwa wektory, przez co nasza baza danych będzie, można powiedzieć, trochę bardziej elastyczna. Później pokażę jeszcze, jak można dostosować sposób wyszukiwania z tej bazy danych i na przykład można zrobić coś takiego, że będziemy wyszukiwali z bazy danych, ale będzie bardziej nam zależało na tym, żeby baza danych szukała synonimów, czyli wykorzystywała bardziej tych wektorów dense niż sparse. Dobra, więc przechodzimy dalej. Ważne jest to po prostu, żeby tu w cudzysłowie było dense. Dimension dajemy 1024, to też jest bardzo kluczowe, ponieważ pod te wymiary będziemy później Będziemy później wybierali modele AI, które będą embedowały nasze słowa na wektory, czyli modele, które będą zamieniały słowa na wektory. Następnie zapisujemy sobie coś takiego i tutaj dajemy dot product i to też musi być w cudzysłowie zapisane dokładnie dot product co do literki. Tutaj definiujemy sobie region, najlepiej, żeby był jak najbliżej naszej lokalizacji. Dla nas w Polsce jest to właśnie to US East 1. No i cloud, zapiszcie sobie tutaj AWS. No i jak mamy to zrobione, no to tak naprawdę możemy odpalić nasz program i po chwili w sumie to nic nam się nie wyświetla, ale możemy przejść do Pinecone'a i zobaczyć sobie, czy nasza baza została utworzona. Sobie odświeżmy. I jak widzimy, została utworzona baza danych o nazwie RAG, czyli tak jak my nazwaliśmy sobie tutaj, czyli RAG. No i teraz, jak już mamy sobie to utworzone, to wchodzimy sobie w tą bazę danych i kopiujemy sobie tego hosta. Czyli sobie kopiujemy go, wracamy tutaj w .env i tutaj w host sobie wklejamy tego linka, tylko niech on będzie właśnie w cudzysłowiu i sobie zapisujemy takie dwie linijki, o których już wspomniałem wcześniej, i tutaj właśnie przekazujemy ten host i dzięki temu będziemy odnosili się w następnych krokach do konkretnej bazy danych, do tego raga. I będziemy mogli dzięki temu wykonywać działania na tej bazie danych. No i następnie zapisujemy sobie funkcję, która będzie służyła do zamieszczania wektorów danych, do zamieszczania tekstu naszego w naszej bazie danych. No i co my robimy? Nazywamy tą funkcję sobie upsertRAG i będziemy do tej funkcji podawali tekst. I to będzie tekst, który będzie zamieniany, to będzie tekst, który będziemy zamieszczali w bazie danych. I teraz tak, te dwie linijki pierwsze służą do tego, że dzięki nim wyciągamy informację, ile poszczególnych obiektów mamy zapisanych w naszej bazie danych. Czyli na przykład, jeżeli mamy trzy obiekty zapisane w naszej bazie danych, to wiemy, że następne ID powinno być numer 4. No bo mamy już ID trzecie, mamy już ID 3, to jest najwyższe nasze ID. I dzięki tej informacji, wiedząc, że 3 są obiekty, bo to ID zwróci nam, że 3, dodajemy sobie jedynkę i mamy pewność, że następne ID to będzie o jedno więcej, niż aktualnie mamy w bazie danych. I w tekst sobie zapisujemy ten tekst i tworzymy z tego sobie w sumie taką listę, w której jest tylko jeden słownik. Na początku tworzymy sobie dense embeddings, zapisujemy sobie dense embeddings, oczywiście pod taką zmienną, PC, czyli to, co tak naprawdę pozwala komunikować się z naszym konkretnym kontem, inference, embed i tu podajemy sobie model, z którego będziemy korzystali, żeby zamienić nasz tekst na wektor danych. Jako input, jako wejście będziemy po prostu dawali to, co mieliśmy w słowniku zapisane pod tekst.
Zwłaszcza w sumie to for d in data nie jest potrzebne w naszym przypadku, ale w momencie, gdyby ktoś tu sobie na przykład zrobił coś takiego, żeby miał w tym liście kilka słowników, no to ma to sens, bo przechodzimy przez każdy obiekt w naszej liście i wyciągamy z niego to, co jest zapisane pod tekst. My korzystamy z tylko jednego słownika. I następnie w parametrach zapisujemy sobie coś takiego. Następnie przechodzimy sobie do sparse embeddings, robimy dokładnie to samo, tylko z jedną różnicą, że żeby zrobić sparse embeddings, będziemy używali innego modelu AI, czyli Pinecone Sparse English V0. I następnie tworzymy sobie pustą listę records, w którym będziemy sobie zapisywali dane, które chcemy zapisać do naszej bazy danych. Zapisujemy sobie taką pętlę i do tej listy records będziemy sobie dodawali tak, no ID oczywiście, żeby mieć wiedzę, pod jakim ID co się znajduje w naszej bazie danych. No i to ID to jest jakby o dokładnie to. Następnie w values sobie zapisujemy wartość wektora tego dense, tego, który służy do synonimów, nie do takiego bezpośredniego znaczenia, nie takiego konkretnego znaczenia. No i D to jest to, co uzyskaliśmy w wyniku iteracji przez dense embeddings. No i zapisujemy to, co jest zapisane tam pod values. Następnie zapisujemy sobie sparse values. W tym miejscu podajemy tak naprawdę listę i w tej liście są zapisane jakieś numery. I te numery oznaczają numery w wektorze, gdzie stoi coś innego niż 0, czyli numery, pod którymi jest jakaś inna wartość niż 0, i values to są właśnie wartości, które stoją pod tymi numerami. Czyli na przykład jak tu by było 1, tu w tej liście na pierwszym miejscu by na przykład było 3 i tutaj w tej liście na pierwszym miejscu by było na przykład 5,8, to na trzecim miejscu wektora sparse by było to 5,8. Mam nadzieję, że jest to zrozumiałe. I w metadanych po prostu podajemy tekst ten, który podaliśmy tutaj do tej funkcji. I teraz te rekordy, które utworzyliśmy, zapisujemy w naszej bazie danych za pomocą czegoś takiego index.upsert vectors równa się, czyli nasze records, czyli to, i to będziemy zapisywali w naszej bazie danych w namespace RAG. No i żeby przetestować teraz, czy to na pewno wszystko działa, czy na pewno ta funkcja zamieszcza nam w bazie danych, no to sobie wpisujemy upsert RAG i tutaj zapiszemy sobie coś takiego, że Pinecone to wektorowa baza danych. No i sobie uruchamiamy ten program.
Wracamy sobie do naszego Pinecone'a, patrzymy, czy na pewno wszystko się zgadza. I mamy, że pod ID 1 zapisane Pinecone to wektorowa baza danych. No bo dostaliśmy informację, że w naszej bazie danych nie ma żadnych, żadnych tak naprawdę obiektów, więc wyciągnęliśmy 0, dodaliśmy jedynkę, uzyskaliśmy nasze ID 1, no i podaliśmy w tekście Pinecone to wektorowa baza danych. I teraz, jeżeli sobie weźmiemy tutaj fetch, to zobaczcie, pod values mamy sobie zapisany ten nasz dense vector i tu mamy zapisany ten sparse vector. I tak jak mówiłem, tutaj mamy podane jakieś wartości i tych wartości powinno być tyle samo, co tych wartości na dole, bo tak jak mówiłem, to definiuje miejsce w wektorze, pod którym jest zapisana dana wartość. I teraz stworzymy sobie funkcję, która będzie służyła, żeby wyciągać z naszej bazy danych. I sobie tworzymy funkcję def finding. Ja sobie to tylko zakomentuję, żeby się nie wykonywało później. I ja podaję sobie tutaj taką <laughs> zmienną, którą nazwałem sobie QU. Cokolwiek to znaczy, ja po prostu podałem sobie tak. I piszę sobie, że query i pod query sobie zapisuję to, co jest w Q. To jest w sumie niepotrzebne. Nie wiem, dlaczego mam to tak w kodzie, tak zrobiłem. Tak zostawię na razie. I teraz tak, pod tym query będziemy mieli zapisane nasze zapytanie do bazy danych. Czyli jeżeli w bazie danych mamy już zapisane, że Pinecone to wektorowa baza danych, to mogę sobie zadać do bazy danych, do tej wektorowej bazy danych pytanie, co to jest Pinecone. I to pytanie, co to jest Pinecone, zapisujemy sobie pod zmienną query. I teraz tworzymy, żeby wyszukiwać w bazie danych, która operuje na wektorach dense i sparse, musimy zamieniać nasze zapytanie też na wektory dense i sparse. I teraz tak, na wektor dense zapytanie robimy tak, że w inpucie jako wejście podajemy sobie to query i w parametrach jedyna różnica do tego, co było wcześniej, tutaj jest po prostu też query. W sparse robimy dokładnie to samo, tylko używamy innego modelu, no bo inne modele są do innych typów wektorów i następnie zapisujemy sobie takiego loopa. No i różnica do tego, co było wcześniej. Robimy sobie index query, żeby było wiadomo, że wyszukujemy. Podajemy sobie namespace, w którym będziemy szukali odpowiedzi na nasze zapytanie. Następnie zapisujemy sobie, ile odpowiedzi najbardziej trafnych chcemy, żeby nam wypisywało. Tutaj jest zapisane 40, to jest dużo, dużo za dużo według mnie. No ale niech to zostanie. To może działać w przypadku, kiedy naprawdę bardzo długie teksty zamieszczamy w w Pinecone i na przykład jeden tekst nie jest w stanie być zamieszczony jako jeden obiekt, więc jest jakby rozdzielany na kilka obiektów. No i tutaj podajemy sobie po prostu te wektory, które uzyskaliśmy w wyniku embedowania. No i w zasadzie tu zapisujemy sobie include values false, include metadata true i printujemy sobie odpowiedź. I teraz zobaczmy, jak to działa. Weźmy sobie, zapiszmy to finding i tak jak powiedziałem, zadajmy sobie pytanie, co to jest Pinecone. Uruchommy nasz program. Jak widzimy, powinniśmy tutaj dostać coś takiego jak właśnie Pinecone to wektorowa baza danych. Oczywiście możemy wyciągać z tego query response tylko odpowiedź Pinecone to wektorowa baza danych. I tutaj mamy score. Jeżeli się nie mylę, no to to jest jakby wynik, który świadczy o dobrym dopasowaniu, ale nie jestem pewien, więc możecie sprawdzić. I tutaj mamy jeszcze parę innych informacji. I to jest najłatwiejsza forma wyszukiwania. W skrócie, chodzi mi o to, że nie zdefiniowaliśmy tego, czy bardziej nam zależy na, żebyśmy szukali przy pomocy dense vectors, czy tych sparse vectors. Można to rozwiązać w taki sposób, że wchodzimy sobie na dokumentację tego Pinecone'a, Pinecone Documentation i tutaj jest coś takiego jak hybrid search i my właśnie z tego korzystaliśmy, bo połączyliśmy te dense i sparse vectors. Tutaj możecie sobie zobaczyć jeszcze, że jest coś takiego jak semantic i lexical search. I widzicie, że semantic search opiera się tylko na tych dense vectors, a lexical search na sparse. I hybrid to jest najlepsza forma, najlepsze wyszukiwanie. Oczywiście to zależy od projektu. W większości projektów hybrid search się najlepiej sprawdza. I mamy tutaj coś takiego, ten piątkę. I polega to na tym, że tutaj ważny jest ten współczynnik alfa. I tym większe alfa dacie, w tym przypadku, oczywiście jak tutaj oni zapisali, tym bardziej będziemy zwracali w wyszukiwaniu, większe znaczenie będzie miały te wektory dense, mniejsze będą miały znaczenie te wektory sparse. Oczywiście tutaj definiujemy, oczywiście jeżeli wyjdziemy poza zakres, wyskakuje nam błąd. Zwracamy z tej funkcji coś takiego i teraz, żeby wyszukiwać z tym filtrem, to zrobimy sobie coś takiego. Zapisujemy coś takiego i to powinno wystarczyć. Kończąc już ten odcinek, to by było wszystko. Mam nadzieję, że on się podobał. Jeżeli ktoś by miał jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzach. Postaramy się na nie odpowiedzieć, pomóc. Jeżeli ktoś by chciał zaczerpnąć więcej informacji na temat AI, ale nie tylko w sumie, to serdecznie zapraszamy na naszego Skoola, gdzie wstawiamy Posty 7 razy, 6-7 razy w tygodniu na temat nowych rzeczy, które wychodzą w świecie AI. To link macie w opisie i przypięty w komentarzu. Dzięki, że byliście. Dajcie znać, co sądzicie o tym odcinku. Trzymajcie się, miłego tygodnia.